Cześć, witajcie, z tej strony Kokosa, to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj zobaczymy sobie, pokażę wam całą mapę. Polecimy sobie na Słone Wieże. Jest to połączone Tilted Towers i jak to było? Tilted Towers i Słone Strzechy połączone razem. I tutaj jest środek, to jest punkt zerowy ten cały. Ktoś właśnie tu poleciał i on tak bierze i tak wypluwa. No i właśnie kogoś wypluł. Ja sobie tutaj szybko polecę na... No na to nie, bo już gościu zajął. A nie, dobra, jednak na to lecę. Dobra, to są słone strzechy. Nasze... Dawaj, dobra, gites, majonez. I w ogóle jest takie coś jak złoto. I mam tego trochę sporo. Dobra, biorę sobie to. Dobra. To jest Big Ben. Nie trafił. Jest szansa. No i cudownie. Panie, jeszcze jak. No i teraz nie ma wolnej pompy i na przykład spaza też nie ma. Już. I bardzo smutno mi z tego powodu jest wolna pompa i ta ładowana. Zdąż, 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 zdąż. Dobrze. Ja sobie wezmę bandaże, nie te bandaże. Przeładuję szybko brońki. I idę na typa. Traf, traf. Dobrze, dobrze. To ja teraz uciekam do domku się szybko uleczyć. Dobra, jest emeczka. Okej, jest lepsza emeczka. Jest dobra, wolna pompa. Wolę tą pompkę. A, dobra, uleczę się od razu taką. Mam w ogóle 3 fragi, nice. Na słonych wieżach. To jest cała mapa, jest tutaj tajna twierdza. Tutaj kolosalny koloseum, też fajna miejscówka, ale na razie latam sobie blisko punktu zerowego i takie tam. Dobra, tutaj nic ciekawego na razie nie ma jeszcze. Dobra. Idę sobie na typa dalej. Ale pięknie teraz to wygląda. Ty, nie wiem. Ale że ten boski nejdzik tak blisko był. I że słyszę chłopa, który w kiblu siedział. Zabiorę sobie PHMika. To też wezmę. To, dobra. Mój lucik już jest idealny. O, pistolecik, ale nie lubię pistoletów.
O, dobra, to jest pistolet. Myślałem, że jakaś poteczka może. Mogę to odznaczyć? Tak, okej. I w ogóle jest tu woda. Nie wiem dlaczego. Jest beczka. A to w ogóle beczka nie jest z kewikiem, szkoda. O, te domki akurat są ze słonych. Co tu będzie? Nic. Słyszałem typa, który kibluje, ale już go nie słyszę. Ale mam za to poteczkę. Pokażę wam teraz trik, jak ktoś, kto mnie ogląda, obejrzy ten odcinek, który teraz będzie, to niech wie o takim czymś, co za chwilę pokażę. To dosłownie za chwilkę. Muszę iść tylko na dwór. Pana to. Jak ktoś mnie ogląda i taka ciekawostka. Stoisz sobie w ziemi i jesteś kulką ziemi. Czyli zmieniasz się w kreta i możesz się poruszać jak kret totalny. I wyskakujesz komuś na mordę. Okej. Właśnie możesz być takim kretem, który wyskakuje komuś na mordeczkę. Tylko nie możecie nic robić, po prostu stoicie i czasami nie działa to. I musicie się przemieścić na taki dosłownie piach. Na przykład o taki. I nie działa to, patrzcie, tak jak na przykład chcę przez ulicę, to to nie działa. To wyskakuje, bo walnę głową w asfalt. Okej. Pokażę wam jeszcze punkt zerowy. Tak z ciekawości. Tam jest ta kuleczka punktu. Jezu, ale dym jest. No. Wezmę snajpereczkę. Jest coś tu jeszcze może? O, tutaj ktoś chyba jest. Dobra, nie wiem, gdzie ten gościu jest. Wiem tylko tyle, że tam nie ma dziury. Po prostu tutaj było takie coś jak agencja, znaczy były te władze potem i pod tymi władzami był ten punkt zerowy. I są nowe takie cosie. Jesz je, podskakujesz dwa razy, czekasz chwilę i możesz się teleportujesz tak fajnie.
O, chciałem znowu podskoczyć. To ze skam. Skrzynka. No i poteczkę. Szybko sobie wypiję i pójdę bardziej w strefę, nie wiem, przyjemny park. Jakoś sobie odwiedzę. A, fajnie, tu były potki. Co za smutek. O. W ogóle mam 519 tego czegoś. O. To znaczy tych sztabek złota. A dobra, bo jeszcze chciałem sprawdzić, ile mam poteczek. Idę na przyjemny park. Znając życie, pójdę tutaj i ktoś mnie zabije. W ogóle tutaj jest statek. Gdzie to jest? Dobra, chyba tutaj jest statek tego gościa, którym ja jestem, tego skinka. I on jest tam włosem i ma taką snajpereczkę i jetpack swój nieskończony. Tylko że po prostu jak latasz, to się zużywa, ale nie kończy się, tylko kończy się ten nitro. Ale jestem dobry. Dobra, idę sobie dalej. Oj, prawa autorskie bodajże. Albo mi się wydawało, albo widzę przyjaciela. Ej, przyjaciel. Nie, to nie jest przyjaciel. Pójdę sobie po zrzut może. Tutaj raczej nikogo nie ma. Jak ktoś zobaczy, że użyłem zrzut, to może przyjdzie. O, broń, kitka. Tak zwana. Ta broń kitka, no taka sobie, ale wezmę ją, bo jeszcze nią nie grałem w tym sezonie. Ale że chłop głowy nie dostał? To tak słabiutko trochę.
Oj, co za parówka. Totalnie parówka. Zaraz tam do niego się przejdę. Może ten chłop mnie trafił raz za pierwszym strzałem, a jego nie mogę za setnym. To już jest naprawdę upokarzające. O, ty parówko jedna. Ale że ten pan jest rozwalony, dosłownie. Ale że ten pajac mnie skolapsował. Dobra. Ja się z wami żegnam. Odcineczek był super, więc pa pa i cześć.